Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Poznaniu zainicjowało Noc Zawodowców w 2018 roku. To wydarzenie odbyło się w pierwszy piątek października i zostało zrealizowane przez jednostki siostrzane w Kaliszu, Koninie, Lesznie i Pile. 2019 rok, druga edycja. Każde z centrów zrealizowało to wydarzenie w swoim subregionie, w powiecie. I Noc Zawodowców odbyła się już w 13 miejscach w Wielkopolsce. Dzisiaj mamy 2 października 2020 roku. Czas na Noc Zawodowców 2020, trzecia edycja. Tym razem w wersji online. Zatem, Pani Marszałek, tym razem to jest Pani pierwsze wydarzenie. Czego spodziewa się Pani po tegorocznej edycji?
Po tegorocznej edycji spodziewam się przede wszystkim tego, że młodzież doceni, że to my przychodzimy do jej świata, a nie zapraszamy ją do naszego. Sytuacja nas zmusiła do tego, żebyśmy spotkali się online, ale wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach jest to najbardziej naturalne środowisko dla młodzieży. W związku z tym to, że mają możliwość spotkania się z nami właśnie w ten sposób, na tych urządzeniach, z którymi są właściwie zrośnięci, to powoduje, że będziemy szerzej dostępni, że chętniej nas odwiedzą i być może wyniosą coś dla siebie. Mam taką nadzieję, że będą mieli okazję, znaczy jestem pewna, że będą mieli okazję, a mam nadzieję, że wyciągną z tego dla siebie naukę i wnioski, zapoznać się z różnymi zawodami, z różnymi możliwościami ścieżek zawodowych swoich, ze swoimi świadomymi wyborami. Bardzo mi zależy, żeby młodzież wybierała świadomie to, w jaki sposób będzie się kształciła. I tutaj gorący apel do wszystkich rodziców. Drodzy rodzice, nie przeszkadzajcie, wasza młodzież naprawdę czasami doskonale wie, co ją kręci, co chce w życiu robić, co jest dla niej takie najfajniejsze. A przecież wszyscy chcemy pracować w tym, co nas cieszy, co jest dla nas też po części zabawą, przyjemnością, wyzwaniem. Więc jeżeli mamy w domu kogoś, kto marzy o zawodzie jakimkolwiek, to Noc Zawodowców jest właśnie dla niego, żeby zobaczył, jakie ma możliwości kształcenia i kogo i jak ma wybrać, żeby tą swoją ścieżkę zawodową jak najszybciej rozpocząć i z jak największym sukcesem.
No tak, mamy trochę inną rzeczywistość, natomiast mamy też jednocześnie szansę dotrzeć do szerszego grona osób.
Zdecydowanie tak.
Pani dyrektor, pani była już od samego początku. Pierwsza, druga edycja, przed nami już trzecia. Czy uważa pani, że takie inicjatywy jak Noc Zawodowców są potrzebne? I drugie pytanie, czy młodzież naprawdę może dowiedzieć się, jak wygląda nauka wybranych zawodów, uczestnicząc w tego typu wydarzeniu?
Panie Adamie, <clears throat> Uważam, że ta inicjatywa, która powstała 2 lata temu, Noc Zawodowców, jest po pierwsze promocją szkolnictwa zawodowego, po drugie jakby stwarza taki obszar do rozmowy wszystkich tych, którzy są zainteresowani szkolnictwem zawodowym, branżowym, bowiem spotykają się tam i młodzież, nauczyciele kształcenia zawodowego, pracodawcy, firmy, no i oczywiście rzemieślnicy, bo pamiętajmy o tym, że współorganizatorem Nocy Zawodowców są oprócz Centrów Wsparcia Rzemiosła, o których Pan wcześniej wspominał, są też izby i cechy rzemiosła. W związku z tym młody człowiek może po pierwsze na nocy zawodowej, a robiliśmy to przez 2 lata, zobaczył praktycznie, jak wygląda jego zawód, jakie czynności będzie wykonywał w tym zawodzie. Ponadto mógł też zobaczyć w akcji rzemieślników, mistrzów, którzy bardzo często są autorytetami dla młodych ludzi. Ja byłam zdumiona, jakie było ogromne zainteresowanie, kiedy w jednym z subregionów, konkretnie leszczyńskim, w Kościanie, wystąpiły takie oto pokazy jak kowalstwo, jak młodzi ludzie bardzo byli tym zainteresowani, jak zaciekawieni patrzyli na to, co ten kowal tam w tej kuźni wyprawia. W związku z tym jakby jest to taka możliwość poznania zawodów. Ja nie jestem w stanie wymienić, wiele tych zawodów się tam pojawiło, ale to też jest bardzo taki dobry moment, że subregiony się pokazują i pokazują te zawody, w których u nich są najbardziej ciekawe, najbardziej są potrzebni młodzi ludzie, żeby się w tych zawodach kształcili. W związku z tym to jest taka jedna wielka przestrzeń, gdzie wszyscy mówią o tym samym. Jak się kształcić w zawodach, które zawody dla młodego człowieka są jakby najbardziej optymalne. I pamiętajmy też, że tam pracują doradcy zawodowi. W ubiegłym roku i 2 lata temu do doradców zawodowych stały kolejki uczniów z rodzicami, którzy badali swoje predyspozycje, którzy chcieli zobaczyć, w którym zawodzie tak naprawdę powinien się kształcić młody człowiek. Bez wielkim dramatem, kiedy młody człowiek wybiera zawód i okazuje się przy choćby badaniu lekarskim, że na przykład nie może wykonywać ze względów na przykład zdrowotnych. W związku z tym tu jest wiele czynników, składa się na to, żeby młody człowiek oprócz tego, że jest zainteresowany danym zawodem, żeby mógł go po prostu wykonywać. Ponadto przez te 2 lata mnóstwo osób odwiedziło tę Noc Zawodowców i muszę panu <laughs> powiedzieć, że pomimo, że to był piątek, obawialiśmy się, czy młodzież nie woli tak zwanych przysłowiowych imprez, a oni się wszyscy na tej Nocy Zawodowców pojawili. Pojawili się wielopokoleniowe rodziny wraz z dziećmi, z rodzicami, z dziadkami. W związku z tym w subregionach było to No, ogromne wydarzenie. Stąd też uważam, że dzisiejsza edycja Wielkopolska w sieci zawodów też pokazuje na to, że my jako Wielkopolanie jednak zawsze potrafimy wychodzić naprzeciw tym zmieniającym się rynkiem pracy, tą zmianą gospodarczą w naszym rejonie. W związku z tym uważam, że wykonujemy naprawdę ogromną pracę dla młodych ludzi, żeby, tak jak mówiła Pani Marszałek, wybierali ten zawód zgodnie z predyspozycjami i żeby po prostu wykonywali ten zawód zgodnie z pasją i zainteresowaniem.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak poprosić Panie o oficjalne otwarcie tegorocznej edycji Nocy Zawodowców 2020, trzecią edycję, tym razem online, Wielkopolska w sieci zawodów.
Drodzy uczniowie, szanowni rodzice i wszyscy sympatycy Nocy Zawodowców, Noc Zawodowców 3.0 Wielkopolska w sieci zawodów uważamy za otwartą. Startujemy i serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.